Sprzedani. Luty, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Po niespełna sześciu latach wojny Polska znajdowała się w centrum uwagi mocarstw, lecz nie z powodu chęci przywrócenia jej pełnej niepodległości. W lutym w pałacu w Jałcie na Krymie spotkali się Józef Stalin, Franklin Delano Roosevelt i Winston Churchill, aby ustalić nowy porządek powojennego świata. Polskie oddziały walczyły na wszystkich frontach alianckich, jednak podczas rozmów nie miały swojego przedstawiciela. Decyzje zapadały za zamkniętymi drzwiami. Ustalono przesunięcie granic, wschodnie tereny, tak zwane Kresy, miały zostać włączone do Związku Radzieckiego. W zamian Polska miała otrzymać ziemie zachodnie kosztem Niemiec. Zapowiedziano wolne wybory oraz powstanie tymczasowego rządu jedności narodowej w Warszawie. W praktyce był to gabinet kontrolowany przez Moskwę. Obietnice szybko okazały się fikcją. Wybory sfałszowano, a przeciwnicy nowej władzy byli prześladowani, aresztowani i skazywani. Konferencja jałtańska stała się symbolem zdrady sojuszników, którzy w imię własnych interesów oddali Polskę w strefę wpływów Związku Radzieckiego. Dla milionów Polaków oznaczało to koniec marzeń o wolności i początek nowej komunistycznej niewoli.